Chcesz założyć firmę? Zrób to sprawnie i za darmo, za pośrednictwem banku. W jednym miejscu i jednym wnioskiem załatwisz wszystkie formalności oraz otworzysz konto firmowe. Korzystając z bankowości moje I N G, firmę założysz w pięciu prostych krokach. Najpierw potwierdzasz swoje dane i zakładasz profil zaufany. Dzięki niemu podpiszesz wniosek elektronicznie. W pierwszym kroku uzupełniasz swoje dane indywidualne. Część z nich wypełni za ciebie system. W drugim kroku podajesz nazwę swojej firmy i jej adres. Wybierasz też rodzaj działalności gospodarczej, czyli czym będziesz się zajmować. W trzecim kroku wybierasz sposób opodatkowania oraz jaką księgowość chcesz prowadzić. Pomogą Ci w tym gotowe podpowiedzi. W tym kroku otworzysz też konto firmowe. W czwartym kroku sprawdzasz, czy wszystko się zgadza. Umowy podpisujesz es em esem. Pozostaje Ci już tylko wysłać wniosek. Chcesz się zastanowić? W każdej chwili możesz zapisać wniosek i wrócić do niego. O tym, że jesteś już właścicielem firmy, dowiesz się od nas es em esem, nawet w ciągu kilku godzin.